Witam wszystkich na moim kanale. Tym podcastem chciałbym zacząć nową miniserię o tym, co spowodowało, że się wybudziłem. Z betonowego świadka Jehowy stałem się PIMO, czyli fizycznie wciąż członkiem organizacji, ale mentalnie już poza nią. Sytuacje, które doprowadziły do przejrzenia na oczy, są zapewne znane większości wybudzonych osób, ale może niekoniecznie znane tym, którzy o religii Świadków Jehowy mają tylko pobieżne informacje. Dzisiejsze nagranie będzie traktować o pokoleniu, a dokładnie o nakładającym się pokoleniu, czyli wyjątkowo nielogicznej nauce Świadków Jehowy, którą moim zdaniem strzelili sobie w stopę. Mało znam bowiem osób, które zaklinają rzeczywistość i potrafią wyjaśnić tę naukę, nie czując przy tym zażenowania. Wszystkie wersety biblijne będą cytowane z tzw. Czarnej Biblii Świadków Jehowy w przekładzie Nowego Świata na język polski z 1997 roku. To ukłon w stronę Świadków Jehowy, którzy nie uznają innych przekładów. Niestety, aż tak odważny, żeby czytać z najnowszego, srebrnego przekładu nie jestem. O tym przekładzie nagram osobny podcast. Zapraszam. Na początku kilka słów historii. Świadkowie Jehowy wierzą, że w 1914 roku tron w niebie niewidzialnie objął Jezus Chrystus. Temat roku 1914 jest tak rozległy, że teraz nawet go nie tknę. Tak czy inaczej, przez lata ciało kierownicze uczyło Świadków Jehowy, że ludzie, którzy pamiętają rok 1914, na pewno nie umrą, aż Chrystus powróci. Tę naukę opierano na słowach Jezusa z Mateusza 24 rozdział 34 werset, które mówią: Zaprawdę wam mówię, że to pokolenie na pewno nie przeminie, dopóki się to wszystko nie stanie. W swojej historii Świadkowie Jehowy kilkukrotnie przepowiadali tak zwany koniec świata. Na przykład przepowiadano, że koniec świata nastąpi w 1975 roku, czyli po 6000 lat od kiedy pojawił się Adam, pierwszy człowiek. Po niespełnieniu się tej przepowiedni kładziono mocny nacisk na to, że nie doczekamy roku 2000, bo pokolenie 1914 roku było już wtedy w mocno podeszłym wieku. I te czasy dobrze pamiętam osobiście. Pamiętam, jak głosiłem kolegom w średniej szkole, że Armagedon jest tuż, tuż. Ale czas mijał, ludzie pamiętający rok 1914 wymarli, a Armagedon nie przyszedł.
Zamiast przyznać się do błędu, ciało kierownicze wpadło na pomysł nakładającego się pokolenia. Pomysł tak nielogiczny, że wręcz absurdalny. Chciałbym go wam przedstawić, ale boję się potknięcia w tym przedsięwzięciu. Więc zrobi to za mnie osobiście David Splane, członek ciała kierowniczego, który w audycji JW Broadcasting z września 2015 roku podjął się tego zadania. Jako świadek Jehowy oglądałem ten film mnóstwo razy, ale nie udało mi się pojąć tego moim małym rozumkiem.
Would you like an easy way to keep the generation straight? An easy way is to consider the situation of Brother Fred W. Franz. Now you'll see that he's FWF on the chart. Now, as we said before, Brother Franz was born in 1893. He was baptized in November of 1913. So as one of the Lord's anointed in 1914, he saw the sign and he understood what the sign meant. Now, Brother Franz lived a long life. He finished his earthly course at 99 years of age in 1992. Now, do you know of many who were of the anointed in 1914 and who outlived Brother Franz? There may have been some, but not many. Now, just for the sake of argument, suppose that we assume that Brother Franz was the last of that first group of anointed ones. That is, the group of anointed ones who were anointed in 1914, who saw the sign and then continued serving faithfully. Now, we're not saying Brother Franz was. We just don't know. But for the sake of argument, let's suppose. In order to be part of this generation, someone would have had to have been anointed before 1992, because he would have to have been a contemporary of some of the first group. Now, again, we're not saying that Brother Franz was the last of this group, but we're just using this for the sake of argument as a point of reference. Anyone anointed after 1992 would be of the anointed, but he would not be part of this generation. And Jesus said, this generation will not pass away until all these things happen.
Tak wytłumaczył pokolenie pan David Splane. To przykład tego, jak można próbować inaczej wytłumaczyć rzeczy oczywiste i znane każdemu. Spójrzmy na diagram, którego użył. Na tym wykresie widzimy przedział czasowy, a na nim wykres długości życia Fryderyka Franza. Urodził się on w 1893 roku i przeżył rok 1914 jako rzekomo namaszczony członek ostatka i dożył roku 1992.
Przeżył 99 lat. David Splane podkreśla w przemówieniu, że życiorys Fryderyka Franza jest tylko przykładem na potrzeby chwili, jako że żył on wyjątkowo długo. Okej, zrozumiałe. Co dalej? David Splane tłumaczy, że w takim razie życie Fryderyka Franza i tych, którzy żyli po nim, a ich życia jakoś się zazębiły czasowo, musi być jednym pokoleniem. Jaki trik został tutaj zastosowany? Dość prosty. Przeniesienie ważności okresu, jakiego dotyczy pokolenie, na długość życia tych, którzy w tym pokoleniu żyli. To proste. Świadkowie Jehowy uważają, że w 1914 roku Jezus objął tron w niebie i Królestwo Boże zaczęło panować. Utrzymują, że o tym roku mówił Jezus w słowach, że to pokolenie ma nie przeminąć. O czym więc David Splane chce, abyś zapomniał? O roku 1914. Chce, żebyś przyjął jako odnośnik nie rok 1914, a życie Fryderyka Franza i tych, którzy faktycznie wtedy żyli. Nawet gdyby przyjąć jego narrację co do pokolenia. Okej. Powiedzmy, że wszyscy ludzie z tamtego okresu, którzy żyli w czasie I wojny światowej, to jedno pokolenie i nazwijmy ich pokoleniem I wojny światowej. Okej, niech będzie. Ale wówczas wykresy życia przykładowych osób z tego jednego pokolenia wyglądałyby mniej więcej tak. To są ludzie pokolenia 1914 roku. Ludzie, którzy nie żyli w 1914 roku, nie mogą nazywać się częścią pokolenia I wojny światowej, tylko dlatego, że ich życie zazębiło się z tymi, którzy wtedy żyli. To niedorzeczne. Inny, podobny przykład. Moja babcia umarła 2 lata temu. Też dożyła 99 lat. Przeżyła II wojnę światową. Przeżyliśmy razem jako babcia i wnuk kilkadziesiąt lat. Czy mogę nazywać siebie pokoleniem II wojny światowej? W końcu moje życie zazębiło się z życiem mojej babci. Ale przyjmując retorykę Davida Splane'a, mógłbym mnie i babcię nazwać pokoleniem lat 90., bo i ona, i ja przeżyliśmy ten czas. Ale mój syn urodzony 1,5 roku temu nigdy nie może być nazwany pokoleniem lat 90., mimo iż ja, jego ojciec, wtedy żyłem. Mam nadzieję, że zrozumieliście ten podstępny trik Davida Splane'a. Teraz jeszcze jeden film, który potwierdza przerzucenie uwagi widza z roku 1914 na długość życia tych, którzy wtedy żyli. Splane posługuje się życiorysem biblijnego Józefa, aby uprawomocnić swoją bezsensowną argumentację. Posłuchajcie.
Suppose there was a man who died 10 minutes before Joseph was born. Would he be part of Joseph's generation? No, because he'd never lived at the same time as Joseph. He was not a contemporary of Joseph's. Now suppose there was a little baby who was born 10 minutes after Joseph died. Would the baby be part of Joseph's generation? Again, no, because the baby would not have lived at the same time as Joseph. For the man and the baby to be part of Joseph's generation, they would have had to have lived at least some time during Joseph's lifespan. So now we've discovered what it means to have a generation. What makes up a generation? It's a group of contemporaries. It's a group of people who have lived at the same time.
David Splane posługuje się tym samym trikiem co poprzednio. Jako punkt odniesienia podaje całe życie Józefa, czyli nie konkretne wydarzenie, tak jak wspomniany wcześniej rok wybuchu I wojny światowej. Posługuje się też ekstremalnymi przykładami. Mówi na przykład: przypuśćmy teraz, że jakieś dziecko urodziło się 10 minut po śmierci Józefa. Cóż za przewrotna argumentacja. To ja też zapytam, czy jeśli jakieś dziecko urodziło się 10 minut przed śmiercią Józefa, to oznacza, że są jednym pokoleniem? Między dzieckiem z przykładu Davida Splane'a a moim jest 20 minut różnicy. Tak się kończy, kiedy ktoś próbuje na nowo wymyślić koło. Określenie pokolenie jest tak dobrze znane wszystkim ludziom, że nie potrzeba nikomu tego tłumaczyć. No dobrze, ale David Splane jest znany z tego, że występuje często jako ekspert biblijny. Jeśli Biblia tłumaczy tak pokolenie, jak mówi David, to na pewno podaje on jakiś biblijny przykład, tak? Owszem, podaje. Posłuchajcie.
Now, if you were asked by someone to identify a scripture that tells us what a generation is, what scripture would you turn to? I'll give you a moment. Think about that. My choice is Exodus chapter 1 and verse 6. Let's read that. Exodus chapter 1 and verse 6. It says, Joseph eventually died, and also all his brothers, and all that generation. Now, what do we know about Joseph's family? We know that Joseph had 11 brothers. 10 of them were older than Joseph. One of them, Benjamin, was younger. And we know that at least two of Joseph's brothers actually lived longer than Joseph, because the Bible says that on his deathbed he called his brothers, plural, to him. But now, what did Joseph and his brothers all have in common?
They were all contemporaries. They had all lived at the same time. They were part of the same generation. Now,
David Splane jako przykład na to, jak Biblia tłumaczy pokolenie, wybrał Wyjścia pierwszy rozdział, 6 werset. Dlaczego? Dlaczego właśnie ten werset? Czy nie ma lepszych? Dlaczego do tłumaczenia słów Jezusa z Nowego Testamentu wybrał jakiś werset ze Starego? Ale nawet ten werset nie odkrywa niczego nowego. Mówi on, że Józef, jego bracia i inni w podobnym do niego wieku umarli. David Splane o tym dobrze wie, ale jednocześnie ma nadzieję, że poprzez mówienie wielu słów, często niepotrzebnych, zagubi słuchacza w gąszczu informacji i ten odpuści sobie nielogiczne farmazony. No dobrze, ale idźmy jego tokiem myślenia. Tylko że ja wybiorę inny werset. Też Wyjścia, ale 34 rozdział, a 7 werset, który mówi tak. Zachowujący lojalną życzliwość dla tysięcy, on przebacza przewinienie i występek i grzech, lecz bynajmniej nie pozwoli ujść bezkarnie. Sprowadzi karę za przewinienie ojców na synów i wnuków, na trzecie pokolenie i na czwarte pokolenie. Mamy więc tak. Kara ojców na synów, czyli pierwsze pokolenie, wnuków, czyli drugie pokolenie. Potem jest jeszcze trzecie pokolenie, jak mniemam prawnuków. I czwarte pokolenie, czyli prawdopodobnie praprawnuków. Czy coś tutaj jest niejasne? No to inne przykłady. Powtórzonego prawa, 29 rozdział, 22 werset. Powtórzonego prawa, 32 rozdział, a 7 werset. Psalm 78, werset 6. Zatrzymajcie sobie film i przeczytajcie te wersety. To nie ja znokautowałem Davida Splane'a, to Biblia. A podobnych wersetów jest więcej. Gdyby tylko ciało kierownicze zechciało przyznać się do błędu i zobaczyć kontekst wypowiedzi Jezusa. Kiedy mówił on, że to pokolenie nie przeminie, powiedział zgodnie z prawdą. 37 lat później Jerozolima w roku 70 naszej ery została zniszczona, a pokolenie, o którym mówił, wypowiadając wtedy te słowa, wciąż żyło. I to o tym pokoleniu mówił Jezus, a później apostoł Paweł w Dziejach drugim rozdziale 40 wersecie, aby ludzie ratowali się spośród tego spaczonego pokolenia. Nie mieli oni na myśli jakichś ludzi, którzy mieli się pojawić po 2000 lat od wypowiedzenia tych słów w XX wieku.
To takie proste, świadku Jehowy. Takie proste, a żaden świadek Jehowy nie przyzna mi racji. Bo chociaż Biblia wyraźnie definiuje te rzeczy, to w tym podcaście to ja o nich mówię, a nie ciało kierownicze. Gdyby to oni podali tę prawdę do wiadomości, wszyscy klaskaliby w ręce i kiwali głowami w geście akceptacji dla tak zwanego nowego światła. Ale ja jestem niepokorny, a powinienem cierpliwie czekać na objawienie tej prawdy przez niewolnika wiernego i roztropnego. I pewnie to światło w tej sprawie wkrótce się zmieni, ale jedno jest pewne. Nikt nie przyjdzie mnie wtedy przeprosić za to, że zostałem wykluczony za podważenie tak nielogicznej nauki.